W 2014 roku zakończona została realizacja projektu Kompleksowe uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Żorach. Największy projekt infrastrukturalny wykonywany w gminie współfinansowany był ze środków Unii Europejskiej z Funduszu Spójności, z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Beneficjent projektu, Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Żory, uzyskało środki finansowe decyzją Komisji Europejskiej z 8 lipca 2010 roku. Całkowity koszt przedsięwzięcia wyniósł ponad 191,5 miliona złotych, z czego ponad 106 milionów stanowiły środki pozyskane z Funduszu Spójności. W ramach projektu zrealizowane zostały kontrakty liniowe w dzielnicach Rój, Rogoźna, Rowień, Śródmieście, Zachód, Folwarki, Kleszczów, Kleszczówka, Baranowice i Osiny oraz kontrakty obiektowe na stacji uzdatniania wody oraz oczyszczalni ścieków. Budowa stacji uzdatniania wody realizowana była w formule zaprojektuj i buduj. Dla uzdatnienia wody podziemnej została wykorzystana technologia uwzględniająca napowietrzanie, koagulację, sedymentację, filtrację oraz dezynfekcję wody. Po tych procesach uzdatniona woda jest pompowana do sieci wodociągowej. Wszystkie procesy sterowane są automatycznie, a obiekt funkcjonuje bez stałej obsługi. Rozbudowa i przebudowa oczyszczalni ścieków objęła część biologiczną i osadową. Dotychczasowy proces fermentacji osadów w otwartych komorach fermentacyjnych został zastąpiony procesem w zamkniętych komorach fermentacyjnych z odzyskiem biogazu oraz wykorzystaniem do produkcji energii elektrycznej i ciepła. Zwiększono przepustowość oczyszczalni, by zapewnić oczyszczenie ścieków z nowo podłączonych posesji i obiektów. Oczyszczalnia ścieków w Żorach spełnia polskie i europejskie standardy.
Po zrealizowaniu tych zadań istnieje możliwość w tej chwili podłączenia się do tej nowo wybudowanej kanalizacji.
Udało się wykonać projekt ważny zarówno dla środowiska, jak i miasta i jego mieszkańców.